Dobra, siemanko wszystkim, witam na kanale RealProgress. E, dzisiaj materiał z treningu, trening z omówieniem, dzisiaj będzie trening push. E, pokażę Wam, jak wygląda trening push e, podczas mojego okresu masowego. E, teraz jest to, nawet nie wiem, bodajże dziesiąty może tydzień, chociaż tam była przerwa na wakacje, później lekki taki jeszcze, e, jakby to powiedzieć, takie wygłodzenie tego organizmu, bo nie miałem apetytu, e, więc trzeba było zrobić tam parę takich ciekawych ruchów, żeby, żeby wszystko wróciło do normy, ale jak najbardziej wszystko jest ok. E, ilości jedzenia nie są jakieś zabójcze, bo jest to około sześciu tysięcy kalorii, kalorii, lekko tam z hakiem, e, około może sześć i pół tysiąca, e, więc jak najbardziej, jak na moją uwagę, jest to przejadalne. No i tutaj dzisiaj wlatujemy z treningiem, e, klatki, taki push, e, bardziej z nastawieniem na klatę, e, mniejsze nastawienie na barki, e, i na triceps. Znaczy triceps ogólnie wykonuję w jednym i w drugim pushu w tej samej ilości, jeżeli chodzi o serię, e, ale, e, no, różni się po prostu ćwiczeniami. E, więc jak widzicie na, na, <clears throat> na filmiku, e, zaczynam trening od rozgrzewki. Rozgrzewka dosyć taka typowa, jakby zacząłem do tego przykładać mocną uwagę dopiero kiedy zacząłem nie łapać jakieś kontuzje, nie? Mimo to, że to już jest tak naprawdę za późno. Ale oczywiście jakieś tam zwykłe wymachy, e, wyma-, wymachy ramion, oczywiście też rozgrzewam się tą z gumą, e, z lżejszym jakimś ciężarem, coś tam bareczki, coś tam triceps, żeby pobawić się tymi linkami. I ogólnie jak czuję taką nawet już powiem lekką pompę, e, bo tak się nawet rozgrzewam, no to wtedy już, e, przechodzę do, do, do treningu. E, więc tak jak powiedziałem, e, trening push, klateczka, bareczki. E, i co jeszcze mogę powiedzieć więcej o tym treningu? Na razie objętość jest dosyć spora, e, ciężary są dokładane z tygodnia na tydzień, o to w tym właśnie chodzi, czyli nie szaleję jeszcze z ciężarami, oczywiście lekki tam zapas jest. E, no ale w sumie zobaczycie wszystko, jak to wygląda na filmiku, bo wszystko będzie omówione. E, więc pierwsze ćwiczonko, e, no to będą, e, będzie klateczka, e, wyciskanie na hammerze skośnym firmy Hammer Strength. E, pierwsze ćwiczenie zawsze robię, e, mocno rozgrzewkowo, jak widzicie to jest tylko dwadzieścia kilogramów na stronę. E, wykonuję tam parę ruchów, e, i później robię drugą taką serię jeszcze, robię drugą taką serię, e, i oczywiście później jeszcze dokładam ciężar na dwudziestki, dwie dwudziestki, no tak jak widzicie tutaj, i dalej jest jakby rozgrzewka, nie? E, więc te serie rozgrzewkowe na pierwszym ćwiczeniu są dosyć, e, no dosyć takie żmudne, można powiedzieć, i trwają dosyć długo. E, no bo tak naprawdę zanim dojdę do pierwszej serii właściwej na takim treningu, no to myślę, że z cztery serie, pięć serii rozgrzewkowych, nawet po dwa, trzy ruchy robię, żeby te mięśnie jakoś przyzwyczaić. E, no i tutaj mamy już, e, pierwszą serię, e, tą roboczą. E, te ćwiczenie wykonuję w czterech seriach po dziesięć ruchów. E, no i tutaj mamy na, e, pierwszą serię właśnie taką, no tą pierwszą, na tą roboczą siedemdziesiąt pięć kilogramów. E, no i jak na razie sobie zwiększam jeszcze delikatnie, tam co pięć kilo na treningu, e, spokojnie jeszcze tam zapasu jest, żeby co pięć kilo zwiększać. Więc na następnym po prostu będzie osiem dyszek, no i później już zobaczymy, jak to będzie szło. Oczywiście nie chcę przesadzić, ma być to ładny ruch, tak jak widzicie.
Ładny ruch z dobrym dopięciem, z dobrym rozciągnięciem, bez żadnego szarpania, bez żadnego tutaj, że tak powiem, chamstwa. Ale oczywiście też musi być ciężko, musi być bodziec dla mięśnia, tak? Tutaj widzicie kolejna seria robocza. Nadal ten sam ciężar, jak powiedziałem, wszystkie serie wykonuję w tym samym ciężarze, po prostu chodzi o to, żeby progresować z treningu na trening. No i właśnie na tym się skupiam. Tutaj takie dziwne ułożenie, może ktoś by powiedział, że jestem tak mocno wychylony do przodu, ale ja staram się w ten sposób to robić, aby to była tak jakby ławka skośna, nie? W ten sposób też czuję, w ten sposób jakby dobrze czuję to ćwiczenie, dobrze spinam te mięśnie, no i dlatego tak właśnie to robię. Oczywiście też jestem dosyć wysoką osobą, więc myślę, że ułożenie akurat tutaj jest też ze względu na to takie troszkę nietypowe. Kolejne ćwiczenie, kolejne wyciskanie na hamerze. Też cztery serie, też dziesięć ruchów. Tutaj już nie pokazywałem w serii rozgrzewkowej, bo tak naprawdę jej nie było. Już byłem dobrze rozgrzany po pierwszym ćwiczeniu. Pierwsze ćwiczenie też zajęło mi z dobre piętnaście minut, no bo serię robię, przerwę robię dosyć sporo, około trzech minut nawet, żeby oczywiście zrobić w pełni jakby cały ten zakres ruchów, żeby wszystko było jakby odpowiednio zregenerowane między seriami, tak to mogę nazwać, żeby w miarę ta pompa puściła, nie? No jest to właśnie tak jak powiedziałem, drugie ćwiczenie, wyciskanie na takim hammerze, coś e, można powiedzieć takie trochę, trochę takie dipsy, nie? Tak jak słyszałem, że ten hammer takie jakby dipsy. E, no ja oczywiście ten hammer robię e, tylko dlatego, że super go czuję. E, angażuje on zupełnie inną e, część klatki, e, super czuć dopięcie, super czuć też rozciągnięcie, więc e, skoro dobrze to czuję, dlatego, dlaczego miałbym to, tego nie robić? Muszę też powiedzieć, że tak naprawdę e, ciężko mi jest wyczuć klatę tak samo mocno e, jak na maszynach, e, mimo tych lat treningu. Nie jest tego sporo, ale trochę jest. E, na hantlach czy na sztandze. Nie czuję tak samo mocno klatki na hantlach czy na sztandze. Nie potrafię tego aż tak mocno spinać jak tutaj. I też e, jakby zauważyłem, że e, bardzo mocno e, i bardzo dobrze e, zaczęła mi się rozwijać ta klatka właśnie po, e, właśnie po e, używaniu tych maszyn. Oczywiście minęło parę lat, minęło trochę czasu, zanim jakby do tego doszedłem, ale też tutaj chcę powiedzieć dla tych osób bardziej początkujących, że nie rzucać się na te maszyny oczywiście, bo to nie jest żadne rozwiązanie. Ja po prostu szukałem rozwiązania, jeżeli chodzi o moją klatkę, no bo była po prostu bardzo mocno odstawała. Ja ją w ten sposób poprawiłem i oczywiście zwracam tutaj bardzo, bardzo, bardzo mocną uwagę na to, żeby nie zakładać większego ciężaru, niż po prostu czucie mi na to nie pozwala, że tak powiem. Każdy tutaj ruch, mimo ciężaru dość, dość dużego, jest jakby z dobrym czuciem, dobrze czuję mięsień, dobrze czuję rozciągnięcie, potrafię w pełnym zakresie ruchu pracować klatką. No i myślę, że o to tutaj w tym chodzi. Kolejne ćwiczenie jest to ćwiczenie bardziej już rozciągające i tak naprawdę ostatnie ćwiczenie, które wykonuję w trzech seriach po szesnaście powtórzeń. Dlaczego szesnaście? No bo na poprzednim treningu robiłem piętnaście i nie dałem rady już zwiększyć ciężaru, więc dorzuciłem po prostu kolejny ruch, żeby był progres. Rozpiętki na bramie, bardzo dobre ćwiczenie, ale bardzo dużo osób wykonuje je niepoprawnie. I dlaczego? Bardzo dużo osób wykonuje tutaj Tutaj troszkę mnie ucięło też, ale na kolejnej serii będzie mnie widać już dobrze. E, sorki o takie ustawienie, ciężko było tutaj oczywiście wszystko tam nagrać samemu dobrze, e, no ale już mniejsza w to. E, rozciągnięcie tak naprawdę e, tutaj jest e, bardzo mocne, bardzo ważne i właśnie na tym się skupiamy w tym ćwiczeniu. I skupiamy się też na tym, że nie pracować mocno barkami. Tak jak wcześniej wspomniałem, dużo osób robi to ćwiczenie źle, bo skupiają się, większość osób myśli, że robi klatkę, tak naprawdę wyciskają barkami. Bardzo ważne jest tutaj to, żeby rozciągać ten mięsień w ten sposób i po prostu, tak jak widzicie, ja za każdym ruchem pcham tą klatkę do góry, teraz właśnie jak rozciągam, pcham ją do góry, mocno spinam i wszystko jest tutaj robione jakby dalej z doskonałym czuciem. Barki wiadomo, jak widać, też pracują, ale bardzo mocno od samego początku ruchu pracuje klatka, jest ona mocno spinana i bardzo ważne tutaj jest właśnie to, żeby e, mocno wypinać tą klatkę, trzymać te łopatki, mimo tego, że one uciekają, poprawiać je nawet przy każdym ruchu e, i po prostu nie szarpać, aby ręką przenieść po prostu ciężar, trzeba po prostu pracować nadal mięśniem, nie napalać się, to ćwiczenie ma nam rozciągać klatę, a nie po prostu jakieś, jakieś machanie wielkich ciężarów, bo od tego są różnego typu wyciskania. Też nie jesteśmy trójboistami, że mamy tutaj bawić się nie wiadomo jakim ciężarem. Chodzi nam o pracę mięśni przede wszystkim. Ok, no i pierwsze ćwiczenie na barki. Tutaj, żeby ten przedni akton trochę jeszcze odpoczął, zająłem się na początku wznosami na boczny akton barków. Na, na tym treningu push akurat właśnie robię to na linkach w większym zakresie powtórzeń, a na innym, Jezu, ciągle ktoś pisze, a na innym treningu zajmuję się już tutaj na wolnym ciężarem, jakby wolnym ciężarem się bawię, jeżeli chodzi o bok barku. Ale tutaj jak widzicie, może nie każdy ma taką maszynę na swojej siłowni, ja oczywiście, ja oczywiście taką posiadam, więc z niej korzystam. Jest to maszyna Free Motion. Jest to maszyna Free Motion, dzięki której tak naprawdę jest stałe napięcie i tutaj jakby skupiam się najbardziej na tym, żeby skupiam się najbardziej na tym, żeby po prostu ten mięsień, mięsień, żeby ten ciężar wyrzucić jak najwyżej do góry i chociaż samemu opuścić go do dołu. Jest to dosyć przyjemne ćwiczenie tak naprawdę, ale już przy trzeciej czy przy czwartej serii daję w kość, więc tak naprawdę dużego ciężaru tutaj nie potrzebujemy. Naprawdę idzie tutaj mocno to, mocno to zmęczyć, te, ten boczny akton. Taka uwaga ode mnie. E, bardzo mocno nie ciągnąć tymi dłońmi, ciągnąć mocno łokciami, bokiem barku, starać się pracować właśnie tylko tym bokiem, nie szarpać nigdzie tutaj, tylko po prostu na bok barku, podnosić cały ciężar do góry. I też taka rada ode mnie, że nie pomagać sobie przed ramieniem, a żeby nie pomagać sobie przed ramieniem, przed ramieniem, to można sobie i związać paski, ale oczywiście ja tego tutaj nie robię, chociaż na hantlach zdarzało się. Albo po prostu sobie dać kciuki z góry, czyli nie zaciskamy ciężaru w ten sposób, tylko zaciskamy ciężar od góry. Jeszcze ktoś do mnie napisze, zaraz to normalnie, e, nie wiem co. E, dobra. E, I tutaj jak widzicie, no zmęczenie jest dosyć spore, pompuję to strasznie mocno, e, ale no swoją robotę trzeba zrobić i super ćwiczenie polecam. Jest to taki zamiennik, można powiedzieć, krucyfiksów czy coś takiego, więc stałe napięcie, bardzo fajne rozwiązanie, można spróbować i zobaczyć samemu. Kolejne wyciskanie, tutaj akurat w trzech seriach na piętnaście ruchów.
Dość nietypowa maszyna, robię ją dopiero od bodajże sześciu tygodni. Co mogę wam powiedzieć? Bardzo mocno angażuję przód barku. I o to mi tutaj chodzi, bo na drugim treningu push skupiam się na takich typowych wyciskaniach, jeżeli chodzi o barki. Tutaj mocno schodzę jakby z łokciami szeroko do dołu, tylko po to, żeby angażować mocno bark. Wiadomo, że jak będę ciągnął ręce bliżej ciała, to będę mocno też angażował mięsień, mięsień piersiowy. A nie o to tutaj chodzi, więc żeby jak najbardziej wyłączyć mięśnie klatki piersiowej, no to po prostu łokcie na boki i mocno wyciskam. I robię te ćwiczenie dosyć szybko, bo zawsze na tym treningu pierwszym push robię ćwiczenie na przód barku bardziej takie, może pompując to złe słowo, ale w dużym zakresie powtórzeń. Ta maszyna bardzo dobrze mi podchodzi, bardzo dobrze ją czuję, więc oczywiście pełen zakres ruchu. Jak widzicie, no jest ciężko, ale mimo wszystko rozciągnięcie do samego dołu i wyciskanie też również do, do samej góry. Tutaj teraz mamy pierwsze ćwiczenie na triceps. E, ćwiczenie na triceps to te, te robię akurat na uchwycie marki Tryon, jak dobrze kojarzę, Tryon, chyba tak. Jest to po prostu zwykły, wąski chwyt, ale tutaj mam do dyspozycji taki, który jakby mm, pomaga mi jakby przy braku pracy przedramion. Przedramiona mocno przy tym nie pracują, tylko ze względu na to, że jest fajny chwyt, gdzie fajnie dłonie wchodzą, więc, więc z tego korzystam. Można tutaj powiedzieć, że jest to takie wyciskanie, ściąganie, coś typu, typu Francuz nawet, ale na pewno pomaga nam na dosyć siłowe, dosyć takie mocno siłowe, może to być takie dosyć mocno siłowe ćwiczenie ze względu na właśnie ten uchwyt i możemy naprawdę bardzo dużo ciężaru założyć, ale mimo wszystko zwróćcie uwagę, że tutaj u mnie rozciągnięcie jest dosyć mocne, nie robię krótkich półruchów, rozciągam bardzo mocno, zakres powtórzeń też jest duży, ale ciężar też jest duży. Oczywiście nie zwiększyłbym ciężaru już, kiedy nie damy rady zrobić mocnego przeprostu, pracować mocno tricepsem, no bo to mija się z celem, będziemy sobie pomagać barkami, po prostu całym ciałem, a nie o to w tym chodzi. Ma, ma tutaj nam pracować triceps. I co jeszcze mogę tutaj polecić? Na pewno podejść blisko tej bramy, e, ściągnąć barki do tyłu, pracować tylko i wyłącznie łokciem. Możecie tutaj zobaczyć, że ja mam zblokowane totalnie barki. E, barki totalnie nie pracują, pracuje tylko łokieć, tylko go jakbym wypychał do przodu. E, I dzięki temu mogę mocno zaangażować triceps, ale też nie robię w ten sposób, że opuszczam sobie ciężar prawie do przeprostu, tylko robię aż przeprost, e, mocno spinam triceps i nawet chwilkę jeszcze przytrzymuję, taki ułamek sekundy dosłownie przytrzymuję ten, ten ciężar na dole, żeby ten mięsień mocno pracował. Ogólnie łapiemy przeprost mocny w łokciach, lecimy do góry, ale pamiętajcie o mocnym rozciągnięciu, bo bardzo dużo osób ten ruch e, ignoruje. No i tutaj mamy już drugie ćwiczenie na triceps. E, drugie ćwiczenie na triceps i też ostatnie ćwiczenie, jeżeli chodzi o ten trening, e, bo brzucha akurat e, przy tym treningu push nie robię, tylko przy drugim. E, to jest ściąganie linki jednorącz. Dlaczego takie ćwiczenie? Tak naprawdę po tym treningu push mam bardzo mocno zmęczone tricepsy, przez to, że i robiłem barki, takie wyciskanie właśnie w ten sposób, wiadomo, triceps pracował.
E, I też dlatego, że mocno z-, zmęczyłem tą klatkę, tak, no bo było tam aż, e, cztery, cztery, osiem, jedenaście serii, e, więc te tricepsy są mocno zmęczone, więc nie działam ich jakoś tam mocno siłowo. Pierwsze ćwiczenie robię na tyle, ile mogę siłowo, a drugie już jest takie bardziej, można powiedzieć, na takie, e, czy detale, czy takie właśnie typowo izolujące ćwiczenie, gdzie nie trzeba naprawdę bardzo dużo ciężaru, a można ten triceps bardzo fajnie zaangażować, nie? E, tak samo jak we wcześniejszym ćwiczeniu, poprzednim ćwiczeniu, mm, wcześniejszym, <laughs> poprzednim ćwiczeniu, klatka do góry, mocno barki ściągnięte i pracujemy tylko i wyłącznie tutaj łokciem. Robimy mocny przeprost, mocne, bardzo mocne do samej góry rozciągnięcie i nie trzymamy ręki przy samym cie-, przy samym ciele. Dajemy tą rękę mocno do boku, żeby nie pomagać sobie żadnymi innymi mięśniami. I po prostu im dalej damy tą rękę w bok, tym ciężej naprawdę będzie nam to zrobić, no bo ten ciężar mocniej będzie nam się wbijał, że tak powiem, e, w triceps, nie? To już tak mówiąc kolokwialnie. No to tutaj mamy jakąś taką małą przypinkę, jak wygląda, e, forma na dzień dzisiejszy. E, no, waga tutaj po tym, jak wygląda, e, forma na dzień dzisiejszy. E, no, waga tutaj po tym treningu akurat pokazała, e, w ten dzień, e, sto dwadzieścia siedem kilogramów, więc jest dosyć tak solidnie, żebym powiedział, ale jeszcze to nie jest, e, jakby, e, docelowe, no bo jednak tej masy, e, troszkę brakuje i nadal o to walczę. Mm, No ale zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądać e, w przyszłym roku. Oczywiście mm, trenuję, tak jak właśnie pokazałem, czyli e, stopniowo progresuję. Jeżeli już nie dam rady dokładać ciężaru, zmieniam plan treningowy. E, Tych serii wtedy roboczych jest znacznie mniej. Bawię się tutaj wtedy, e, bawię się wtedy mocno, mocno już, przepraszam, bawię się mocno wtedy już ciężarami. Ciężary są e, większe, ilości powtórzeń są nawet mniejsze. E, No i w ten sposób właśnie to wygląda. Co mogę więcej powiedzieć? E, No przede wszystkim mogę tutaj tylko e, jakby zwrócić uwagę dla osób, które e, trenują jakby w podobny sposób, e, aby nie rzucać się na te ciężary. Wiadomo, że każdy jakby ma jakieś tam ego, każdy chce dużo wyciskać, dużo podnosić, a nie o to tutaj chodzi, jeżeli chodzi o e, jakby odpowiednią hipertrofię, jeżeli chodzi o odpowiedni e, jakby rozwój tej naszej sylwetki. Wszystko trzeba robić z wyczuciem, wiadomo, nie, nie bawmy się tak, e, tak powiem, no tak, nie byłbym sobą, żebym tego nie powiedział, nie bawmy się tak pizdowato po prostu e, tymi ciężarami. Wiadomo, że trzeba to wszystko czuć, te wznosy mogą być lekkie, bo i tak będziemy to czuć, ale starajmy się, starajmy się sobie to tak wypośrodkować, czyli ma być i z czuciem, i też dosyć ciężko, no bo wiadomo, mięsień rośnie, kiedy jakby doznaje szoku, można powiedzieć, kiedy jest przepracowany, przeorany, e, wtedy on będzie rósł. Więc tak naprawdę nie jest ten okres masowy, to nie jest czas, żeby robić jakieś super, super serie, jakieś e, tam e, dropsety i tak dalej. Ale jednak robota musi być zrobiona i według mnie powinno to wyglądać w ten sposób, czyli ciężki trening, ale również z głową, czyli bez różnych, różnego typu szarpań. E, oczywiście jakieś e, treningi na plecy czy coś takiego, czy nogi, no to oczywiście no tam już trzeba trochę tej siły użyć. E, są to dosyć duże partie, ale dużo osób narzeka właśnie na brak ramion, ponieważ robią półruchy, lub na brak klatki piersiowej, dlatego że w większości wszyscy wyciskają tutaj barkami i tricepsami. Więc po prostu dajmy duży ciężar, ale też czujmy tą klatkę piersiową, czujmy, jak ją rozciągamy, czujmy, jak ją spinamy.
I na pewno progres będzie. Oczywiście dietka też przede wszystkim, no ale to już wiadomo. Dobra, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o trening push. Wojtek nagrał trening nóg oraz trening pleców. Z mojej strony tutaj wlatuje trening push. E, jeden z dwóch. E, no i tak to wygląda, co mogę więcej powiedzieć? No myślę, że wszystko jest jasne, jeżeli coś by było jednak niejasne, to zadawajcie pytania w komentarzach, oczywiście nie ma problemu, tutaj z chłopakami razem odpowiemy. E, no i co, zapraszam oczywiście do subskrybowania naszego kanału, do dołączenia do grupy na Facebooku RealProgress, bo tam są wszystkie nowinki, oczywiście i koszulki, i nowe materiały oraz jakieś tam nowinki ze świata kulturystyki, między innymi zawody, które się odbywają na bieżąco. No i oczywiście do polajkowania naszego fanpage'a na Facebooku. Będzie nam miło. I co więcej mogę powiedzieć? Zapraszam, dziękuję bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Pierwszy taki materiał z mojej strony na tym kanale, więc będzie tego więcej, ale z treningu akurat to był pierwszy, no może drugi oprócz Full Day of Eating i treningu właśnie, który był to zamieszczony, ten był bardziej już omówiony. <clears throat> No ale już żeby nie przedłużę, bo się zaraz rozgadam, jak to ja. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym materiale.